Pierwsze doświadczenie nazywa się jajko lewitujące w wodzie. Będziemy do niego potrzebować ciepłej wody, zimnej wody, soli, trochę barwnika, trzech szklanych naczyń, lejka, dwa jajka i dwie łyżki. Najpierw zrobimy próbę kontrolną, w której pokażę, że jajko nie lewituje normalnie w wodzie. A więc do pierwszego z naczyń wlewam wodę i wkładam do niej jajko. Jak widać, jajko nie lewituje w wodzie. Teraz do jednego z naczyń wlewamy zimną wodę i dodajemy około 5 łyżek soli. Teraz trzeba to wszystko porządnie wymieszać. Załóżmy. I dolewamy troszkę naszego barwnika. Teraz do naszego trzeciego naczynia wlewamy ciepłą wodę. Minimalnie więcej od naszej solanki. Teraz do tej wody do ciepłej wody wsadzamy nasze jajko. I naszym lejkiem po ściance bardzo ostrożnie wlewamy naszą solankę.
I można zobaczyć, kameraman, chodź tu. I można zobaczyć, że jajko naprawdę zaczęło lewitować. Dzieje się to dlatego, że normalnie gęstość jajka jest większa niż gęstość wody. Ale po dodaniu do tej wody soli gęstość wody zwiększa się, przewyższając gęstość jajka. Przez to jajko ma mniejszą gęstość niż woda i się zaczyna unosić.